Zapraszam wszystkie dzieci tutaj blisko ołtarza. Chodźcie, kochani. Proszę, proszę. Dobrze, jeszcze widzę, że niektórzy idą, idą, idą. Bardzo dobrze. Kochani moi, bardzo się cieszę, że jesteście i że udało wam się dzisiaj dotrzeć na mszę świętą, święto świętej. Dobrze, widać, że słuchałeś. Święto Świętej Rodziny. I przypomnijmy sobie, to święto Świętej Rodziny, to rodzina święta składa się z trzech osób. Pierwsza. Jezus, Maryja, Józef. JMJ. Jezus, Maryja, 3, 4. I to jest właśnie święta rodzina. Spójrzcie do żłóbka. Mamy tutaj w pełni świętą rodzinę. Mamy małego Jezusa, mamy Maryję i mamy Józefa. Dobrze, ale nie wchodzimy. Później będzie okazja jeszcze spojrzeć bliżej. Kochani, dzisiaj w tę święto Świętej Rodziny, wyobraźcie sobie, księża biskupi mieli taki pomysł i napisali list. Ja ten list dzisiaj przyniosłem. Jak myślicie, czy ja go przeczytam? Tak. Nie, jednak są tacy, którzy nie. Jednak nie. Kochani, częściowo przeczytam go dorosłym, a część opowiemy sobie sami. Bo słuchać przez 10 minut jest trudno, prawda? Nie. Tak? To teraz muszę zapytać twoją mamę. Czy ty przez 10 minut tak... A, samemu. No to dobrze, no to nie zapytam twojej mamy w takim razie. Dobrze, kochani, więc tak, chcę powiedzieć pierwsza rzecz. Kilka dni rozpocznie się nowy rok. I który to będzie już rok?
25.
2025. I wyobraźcie sobie, że co 25 lat papież, który wtedy jest w Rzymie na stolicy Świętego Piotra, ogłasza rok święty. Czyli co 25 lat mamy jubi właśnie. Czyli w następnym roku, który za 4 dni już będzie, będziemy mieli, nawet nie, 3, 2, jeszcze szybciej, no właśnie. Czyli zobaczcie, u mnie chyba wolniej płynie czas, nie wiem, jakaś ta rzeka jest taka wolniejsza. Czyli zauważcie, co 25 lat mamy wielki jubileusz czego? Od narodzin Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No, od narodzin Pana Jezusa mamy kolejny jubileusz. To powiedzcie mi, uwaga, to jest dla matematyków pytanie. Skupienie. Kiedy był ostatni jubileusz? W którym roku? O, widzę, że sami matematycy tu są. W 2000 roku był ostatni jubileusz. A który będzie następny po 25? Doskonale, 2050. To ile będziesz miał lat wtedy? Teraz masz ile?
9.
To w 2050 ile będziesz miał? Uwaga.
34.
To prawda. To już policzył. Zależy, jaki ma wiek. <laughs> Tak powiedział, że 9 lat ma. Dobrze, kochani, zobaczcie. W 50 roku będzie kolejny jubileusz. Co to znaczy? To znaczy, że mamy przez cały rok wielkie święto w Kościele. Wielkie święto w Kościele, bo przez ten rok darowane są długi. Trzeba by zapytać rodziców, co te kredyty tam, prawda? Jak to wszystko, ale u Pana Boga są darowane wszystkie długi. To jest rok przebaczenia. Jeśli komuś zrobiłeś krzywdę, albo ktoś tobie uczynił krzywdę, to jest rok przebaczenia. Wybaczam ci, mimo że mnie skrzywdziłeś, mimo że brzydko na mnie powiedziałeś, mimo że się źle wobec mnie zachowałeś. Ja ci wybaczam. Nie mam już ci tego za złe. To jest rok łaski. Czyli Pan Bóg w szczególny sposób chce każdego z nas obdarować swoją łaską. I księża biskupi w związku ze świętem rodziny i zbliżającym się jubileuszem, moi drodzy, napisali list. Powiem tak, ja bym ten list zawarł w trzech słowach. Rodzina rodzi nadzieję. Powtórzmy. Teraz dorośli. Bardzo dobrze. Rodzina rodzi nadzieję. No właśnie. I wyobraźmy sobie teraz, co to jest ta nadzieja. Kto by udzielił odpowiedzi na pytanie, co to jest nadzieja? No. Tak. Czy jest jakaś osoba chętna? Co to jest nadzieja? Uwaga, zamieniamy się teraz słów, pójdę za chwilę do ciebie też.
Nadzieja to jest na przykład, że coś jest źle, a ktoś proponuje jakąś propozycję, która może zmienić sytuację, w której się znajdziemy.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Czyli jest coś ciężkiego, trudnego, ale ktoś znajduje jakieś rozwiązanie, które może być nadzieją, żeby pokonać ten problem. Super. Piątka. Dobrze, a kolega jaką ma definicję nadziei? Proszę bardzo.
Według mnie nadzieja to jest tak jakby oczekiwanie.
I muszę ci powiedzieć, że też masz rację, że nadzieja... Halo, chłopcy, halo, halo, pani zwróćcie im uwagę, jak rozmawiają. Nadzieja to jest oczekiwanie. Oczekiwanie. Mam nadzieję, że dostanę prezent pod choinkę. Nie, nie mam nadziei, no bo już była choinka. Mam nadzieję, że z klasówki dostanę szóstkę. Trójkę. No, niektórzy mają różne nadzieje. Dobrze. Mam nadzieję, że dzisiaj moja mama się na mnie nie no wkurzy. No nie może się wkurzyć na ciebie. Mam nadzieję, że się właśnie nie zdenerwuje. Nie zdenerwuje. Mam nadzieję, że dzisiaj mój tata mnie przygniecie, tak no. Przytuli, a nie przygniecie. Przytuli. Mam nadzieję, że razem dzisiaj z rodziną pójdziemy do zoo. Na łyżwy. Dobrze. Okej. I teraz, moi drodzy, to jest nadzieja, nadzieja na dzień codzienny. Nadzieja na dzień codzienny. Mam nadzieję, że na przykład jutro wstanę do szkoły. A, nie ma szkoły, wiedziałem. A więc nadzieja na dzień codzienny, ale jest nadzieja jeszcze większa. Nadzieja na niebo. Mam nadzieję, że będę w niebie, ale żeby być w niebie, trzeba żyć pięknie, prawda? Trzeba żyć pięknie. I zobaczcie, rodzina święta, Józef, Maryja i Jezus, oni żyli pięknie. Bo rodzina rodzi nadzieję. Nadzieją rodziców są dzieci, nadzieją rodziców jest, moi drodzy, to, <laughs> nadzieją rodziców są dzieci i dla rodziców dzieci są największymi skarbami. Czy ktoś z was słyszał kiedyś, jak mama czy tata mówił do was, mój skarbie? Nigdy, o matko, to straszne. Dzisiaj jakieś takie same odpowiedzi, tata mnie przygniótł, albo nigdy nie słyszałem, że jestem skarbem. No to jest trudne, nie? A jednak powinno się to pojawiać. Dobrze. Nadzieja to jest czas oczekiwania na coś, co jest piękniejsze od tego, co mamy, ale nadzieja to też jest, moi drodzy, oczekiwanie na niebo, że każdy z nas, nasi rodzice, nasza rodzina, kiedyś staniemy w niebie i będziemy w pełni szczęśliwi.
W pełni szczęśliwi. I cały jubileusz 25-lecia od, moi drodzy, 2025-lecia, od narodzin Pana Jezusa będzie poświęcony nadziei. I na pewno do tematu nadziei wrócimy. Kto wie, jaki kolor ma nadzieja? Niebieski, żółty. O, tutaj była dobra odpowiedź.
Zielony.
Zielony kolor, bo jak wiosna się budzi do życia, to wszystko się zieleni. I jeszcze jest jeden symbol nadziei. Taki symbol nadziei jest na każdym poważnym statku. Statku. Każdy statek ma to coś. Jak chce gdzieś się zatrzymać, o, kotwica. Właśnie, kotwica jest, moi drodzy, też symbolem, znakiem nadziei. Bardzo Wam dziękuję. Zadanie na domu dla Was wszystkich. Dzisiaj z całą rodziną wieczorem bardzo Was proszę, żebyście spotkali się na wspólnej modlitwie. Niech to będzie choćby Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, albo 1/10 różańca. Ale wszyscy razem, ale rodzice znają. Wszyscy razem spróbujcie poprosić mamę, tatę, brata, siostrę, żebyśmy razem pomodlili się wieczorem. Jakie jest zadanie domowe? Pomodlić się z rodziną. I zaśpiewamy piosenkę. Złożyłem w Bogu całą nadzieję. Złożyłem w Bogu całą nadzieję. Złożyłem w Bogu całą nadzieję. On schylił się nade mną. I złożyłem w Bogu całą nadzieję. Złożyłem w Bogu całą nadzieję. On schylił się nade mną i wysłuchał wołania mego. A teraz dorośli razem głośno z dziećmi. 3, 4. Złożyłem w Bogu całą nadzieję, złożyłem w Bogu całą nadzieję. On schylił się nade mną i wysłuchał mego. Amen. Wracamy.
Moi kochani, kilka słów księży biskupów skierowanych do nas, do dorosłych. Czytamy tak. Drodzy rodzice, nieraz niewyspani przez nocne pobudki najmłodszych, może załamani kłótniami z własnymi dziećmi, albo odmawiający kolejny różaniec, prosząc na nawrócenie swoich pociech. Niejednokrotnie potrzebujecie usłyszeć i oprzeć waszą nadzieję na fundamencie Boga. Wszyscy potrzebujemy na nowo odkryć, że nadzieja rodzi się w istocie z miłości i opiera się na miłości, która wypływa z serca Jezusowego przybitego na krzyżu. W sytuacjach przepracowania, lęków, doświadczenia własnej kruchości, problemów ze zdrowiem, troski o przyszłość, z wiarą i odwagą przypominamy, że przez ciemność przebija się światło. Odkrywamy, jak ewangelizacja podtrzymywana jest przez moc płynącą z krzyża i zmartwychwstania. Drodzy małżonkowie, czyż znakiem wielkiej nadziei dla świata nie będzie dziś moment odnowienia przez was przyrzeczeń małżeńskich? No właśnie. Moi kochani, a może właśnie z dziećmi dzisiaj wieczorem pomodlicie się, ale może wyjmiecie też zdjęcia z waszego ślubu i wspólnie obejrzycie to, co się wydarzyło przed laty, wspomnicie to wydarzenie, podacie sobie wobec dzieci też ręce i powiecie: kocham moją żonę, kocham mojego męża. Byłoby to cenne. I wspólnie obejrzyjcie zdjęcia. To jest okazja, żeby wspomnieć to wydarzenie sprzed lat. Piszą dalej księża biskupi. Drodzy małżonkowie, wasza miłość przypomina, że miłość jest większa niż śmierć. Świat potrzebuje waszego świadectwa miłości i nadziei, waszej lekcji mocy sakramentów małżeństwa. W tym, czego doświadczacie, niech umocnieniem będą słowa Jana Pawła II. Niech nasza nadzieja będzie większa od wszystkiego, co się nadziei może sprzeciwić. Niech Pan Bóg nam daje siłę do tego, abyśmy z odwagą patrzyli w przyszłość, ufając, że źródłem nadziei, źródłem mojej odwagi podejmowania codziennego życia jest Pan Bóg. Amen.